Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam gościa Alchemii Teatralnej. W tym roku po raz pierwszy, pierwszym gościem jest pan Robert Moskwa, aktor filmowy i telewizyjny, absolwent Wrocławskiej Szkoły Teatralnej.
Blisko.
Blisko, blisko, tak. W zasadzie jakby tak naprawdę przyjechał ze swojego domu, bo przez, urodził się pan przecież we Wrocławiu.
Tak urodziłem, ale pozwólcie Państwo, że ja przede wszystkim Wam gorąco... Siądziemy sobie?
Tak, jak najbardziej.
Gorąco Wam podziękuję, bo jestem naprawdę pod piorunującym wrażeniem, że tutaj jesteśmy w środku Euro dwa tysiące dwanaście, e, szesnaście, przepraszam. Czas staje. E, szesnaście. Właśnie się rozpoczął mecz, punkt godzina osiemnasta. A, a wy tak licznie tutaj wprawdzie siedzi większość kobiet, co by mogło poniekąd tłumaczyć, ale pewno nie do końca. Więc dziękuję wam serdecznie, bo jestem na absolutnie pod wrażeniem. Cały balkon, no balkon nawet jest tam częściowo pozajmowany.
Tak, już.
Rewelacja. Tak, urodziłem się we Wrocławiu.
Brawa, dokładnie tak.
Dziękuję. To dla siebie bijecie, nie?
Jak to się zaczęło? Kiedy pojawiła się myśl, że zostanie pan aktorem?
Jestem przygotowany na to pytanie. Odpowiadam na pytanie pierwsze. Ehm, tak w wielkiej grze. Mniej więcej w ten sposób.
Ale nagroda, no musimy ustalić jakąś stawkę nagrody w takim razie.
Nagroda jest nagroda publiczności, która przybyła tak licznie. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem, będę to podkreślał wielokrotnie. E, słuchajcie, ja już w ósmej klasie podstawówki, się generalnie życie tak mnie jakoś, nie wiem, obdarzyło, że ja zawsze z dużym wyprzedzeniem wiedziałem i ciągle wiem, co chcę robić w przyszłości, bliższej lub dalszej, zazwyczaj dalszej. To jest przesympatyczne, bo nie, bowiem nigdy tak naprawdę nie stanąłem zupełnie na bezdrożu i nie wiedziałem, w którą stronę podążyć. Ja mniej więcej zawsze wiedziałem, gdzie chcę iść, tylko różne drogi mogły być do tego, ale cel był jasny. W ósmej klasie podstawówki wiedziałem, że będę albo aktorem, albo dziennikarzem. Dlaczego tak? Dlatego, że byłem redaktorem gazetki szkolnej, pięciokropek to się nazywało. Robiłem horrendalne błędy ortograficzne. Po prostu ja mam do dzisiaj taki, taką książeczkę Jowisz rozrywany na części, taką powieść napisałem. Jak ja sobie czasami w nią rzucam okiem, to tam są takie słowa, których znaczenia ja nie rozumiem po latach, bo są tak zniekształcone ortograficznie. Masakra. Natomiast w ósmej klasie również wystąpiłem po raz pierwszy jako aktor na apelu szkolnym. To były czasy, rozumiecie? Jesteście zbyt młodzi wszyscy, żeby pamiętać te czasy. Ale za moich czasów to się śpiewało apele, były obowiązkowe apele szkolne i się śpiewało hymny. My jesteśmy mali przodownicy, więc do pracy każdy z nas się rwie, czy to w domu, szkole czy w świetlicy, już robota pali się, wiemy, że dziś trzeba tak pracować, żeby naszą Polskę odbudować, a więc dalej, śmiało do roboty, a więc dalej spieszmy się. No i pomiędzy tymi hymnami trzeba było wystąpić z programem kabaretowym. Nikt w mojej klasie tego nie chciał zrobić, więc ja wystąpiłem i to było moje pierwsze publiczne wystąpienie na zakończenie ósmej klasy podstawówki. W liceum w klasie trzeciej już wiedziałem na bank, że będę aktorem.
I założył pan kabaret nawet.
A A to mi pani zaimponowała, powiem szczerze. Bo to jest mało znany epizod z mojego życia. Rzeczywiście nazywał się P O D Jaś.
Skąd ta nazwa?
To, to właśnie chodziło o to, żeby nam wszyscy zadawali to pytanie. My kompletnie nie wiemy. Znaczy są różne wersje. Przezorni, ostrożni, demokratyczni, albo państwowe ogródki działkowe to P O D, tak? Albo pod Jasiem. No, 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 no. Grunt, że było intrygujące. I tam zaliczyłem swoją pierwszą w życiu fantastyczną recenzję teatralną, bo tam była taka scena, e, jakiś taki sketch, że ja grałem e, troszeczkę w stanie wskazującym. I słuchajcie, jeden z nauczycieli, nieważne który, sporządził doniesienie i na drugi dzień byłem na dywaniku pani dyrekcji, że ja pijany na terenie szkoły e, e, się prezentuję publicznie, że w ogóle afera, chcieli mnie tam mocno ukarać. Nie chcieli uwierzyć, że to było grane. Tylko musiałem przed panią dyrektorką, pani dyrektor, no mogę w każdej chwili zrobić, że pani widzi. I mi uwierzyła, to takie pierwsze. I druga, druga zresztą historia zatoczyła koło. E, druga podobna recenzja, jak startowałem w programie Jak oni śpiewają, pierwsza edycja, tam zaśpiewałem piosenkę kultu Gdy nie ma dzieci w domu. I też poszedłem w kierunku troszeczkę cisza, cisza, że jestem troszeczkę na bani. I tu z kolei fantastyczna recenzja babci mojej żony, która jeszcze, jeszcze nie była moją żoną i babcia ją przestrzegała. Patrycja, ale ty jesteś, to uważaj na tego Roberta, bo on chyba ma problemy z alkoholem. Ja widziałam, widziałam program i on tam... No, tak więc miałem przez życie fali takich parę recenzji, może to one właśnie zdecydowały, że wybrałem drogę aktorską, choć łatwo nie było, bo do szkół teatralnych zdawałem cztery razy, cztery lata z rzędu.
Ja tak myślę sobie, bo pan ćwiczy karate od siedemnastego roku życia. Czy to, ten sport w jakiś sposób też sprawił to, że pan jest taki... Starał się pan bardzo osiągnąć ten swój cel, jakim było właśnie zostanie aktorem?
Zdecydowanie karate, ale myślę, że każdy sport, który się traktuje tak trochę bardziej poważnie, to to jest przede wszystkim kształtowanie charakteru. W drugiej kolejności charakter, kształtowanie mięśni i tak dalej, jakichś tam cech motorycznych. Ale najważniejszy jest właśnie ten charakter. Tak? Generalnie sportowcy to są takie zadziory, którzy nie odpuszczają, potrafią iść do celu, tam nie ma to, że boli. Ból to jest pojęcie względne, to takie ulubione powiedzenie mojego pierwszego trenera. Miał jeszcze parę innych ciekawych powiedzeń. Jak ktoś na przykład nie przyszedł na jakiś tam trening, a trenowaliśmy codziennie, to były naprawdę zupełnie inne czasy. Ktoś tam się nie pojawił raz, drugi, to gdzie byłeś? Czemu cię nie było na treningu? Nie, nie mogłem, co? Nie mogłem. Co jest tam? Nie mo- Umarłeś? No nie. Czyli mogłeś! Takie miał podejście do nas i to no, potem na całe lata rzeczywiście pozostało. Tym bardziej, że ja wsiąkłem w ten sport w wieku takim troszeczkę mm, buntowniczym, bo mając lat szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, to różne dziwne psie myśli chodzą po głowie, a ja na szczęście dostałem karate.
Chciałabym się pytać o Teatr K dwa, bo bardzo mi się ten pomysł podobał, że państwo podjęliście Y, działanie takiego teatru, no zresztą taki bardzo kultowa, kultowa grupa i przede wszystkim dzisiaj się pytałam znajomych, którzy studiowali w tym czasie we Wrocławiu, jakie spektakle pamiętają. To każdy mówi, że to była niezwykła atmosfera, siedzieć na widowni Kalambura i oglądać te, te przedstawienia.
Aż mi dreszcze teraz poszły po...
A jak ja dzisiaj przeczytałam, że scenografię do waszego pierwszego spektaklu zrobił Krystian Lupa, to, że to się odbyło w Teatrze Grotowskiego, to wiedziałam, ale o tej scenografii nie. To teraz ja mam gęsią skórkę, mówiąc o tym.
No więc to jest fakt, że przez ten teatr przewinęły się takie nazwiska, że głowa mała. Właśnie począwszy od Krystiana Lupy, który nigdy wcześniej i z tego co wiem nigdy później nikomu nie zrobił scenografii.
Dokładnie.
On robi tylko do swojego spektaklu, natomiast nigdy na zewnątrz. To była zasługa Wojtka Ziemiańskiego, który był wtedy reżyserem i tego spektaklu i grał w tym spektaklu. Zaczynaliśmy na scenie Grotowskiego, a potem się przewijały takie, wiecie, nazwiska jak Jolanta Fraszyńska, jak Kinga Preis, która tam po raz pierwszy pokazała, że umie śpiewać, jeszcze była studentką, jak u nas wystąpiła. Małgorzata Ostrowska, znana teraz z Rancza, główna postać, ona też jako studentka nas zaczynała.
Też.
Robert Gonera, Andrzej Celiński to jest facet, który chwilę później w dwutysięcznym zrobił u nas Hamleta, a rok czy dwa lata później dostał Oscara za krótkometrażowy film dokumentalny Mała Moskwa, czy Dzieci z dworca Moskwa, już nie pamiętam, Dzieci z dworca Moskwa. Patryk Joka, który u nas grał w spektaklu Syrena Elektra na skrzypkach, bo na, na żywo mieliśmy muzykę, dzisiaj jest reżyserem serialu Kiepscy.
Mhm.
I tak by można wyliczać, wyliczać, wyliczać.
Konrad Imiela.
Konrad Imiela, dyrektor tak, teatru dzisiaj wrocławskiego, Ryszard, nie Ryszard, co ja gadam, jak?
Tak. I pani Dałkowska też. Dałkowska.
Zgadza się, pani Ewa Dałkowska u nas miała swój spektakl, D J Adamus, który dzisiaj jest wielką postacią i zasiada gdzieś tam jako członek jury, a on tworzył do nas muzykę do spektaklu M C Majak. No naprawdę nieprawdopodobne bogactwo, nieprawdopodobnego mieliśmy nosa, ale to też pokazuje, jak jakby, jaką moc ma w sobie Wrocław i w ogóle ten tutaj rejon, no bo no jednak skądś tych ludzi braliśmy, no nie braliśmy ich z ciemnej kopalni, tylko braliśmy ich właśnie z Wrocławia. No i rzeczywiście było tam fantastycznych parę spektakli, Chłopiec o trzynastu ojcach, Syrena Elektro, Ballady Morderców, bez mała można powiedzieć, że to był spektakl kultowy. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach wszystko jest kultowe, ale akurat to na pewno było. Nikt nie wiedział, kto to jest Nick Cave, dopóki myśmy nie zrobili spektaklu Ballady Morderców. Zresztą to cała historia była z tym, to nie będę teraz opowiadał, ale z niezwykłym, z takim rozrzewnieniem wspominam ten czas i tak jak powiedziałem, jak ja robię coś dobrego, to się nie boję powiedzieć. I uważam i twierdzę, i jestem w stanie, że tak powiem, zawalczyć o tę tezę, że w latach dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem była to najważniejsza scena niezależna w tym kraju.
Nie mam na myśli scen typu tam, nie wiem, Gardzienice czy coś, które były niby niezależne w sensie repertuaru, ale jednak finansowane przez państwo.
Nie, to zupełnie inne były przecież. Mhm.
A myśmy się finansowali sami z siebie i jeszcze z repertuarem niebanalnym, nazwijmy to sobie. I dlatego twierdzę, że byliśmy w tych trzech latach najważniejszą sceną offową w tym kraju.
Bo tak naprawdę to była chyba pierwsza scena prywatna, no tak mówiąc w ten sposób, prawda?
Tak, nasz rocznik był, czyli mój, Joli Fraszyńskiej, Moniki Bolli, Roberta Gonery i tak dalej.
Mhm.
To był ostatni rocznik wrocławskiej szkoły, który w całości dostał się do teatrów. Dostał etaty, angaże.
Mhm.
Rok później już to było jakieś tam, nie wiem, niecała połowa, a potem to już było coraz trudniej i trudniej. Więc kiedy ja to zaczynałem robić z Teresą Sawicką, wszyscy się pukali w czoło, nie wiedzieli, po co my to robimy.
To teraz M jak miłość.
Wiele twarzy ma.
Jak to się, znaczy tak, wiem, że y, koleżanka pana namówiła, żeby pan wziął udział w castingu. I na początek rzekomo...
Wiecie, to jest troszeczkę, to, to, to jest troszeczkę tak.
Mhm.
Już ten mój teatr, on jeszcze tam trwał, no ale ja już byłem wrakiem człowieka z strzępem i w ogóle, bo to kosztowało mnie bardzo wiele w każdym aspekcie mojego życia. No i co? I moja serdeczna przyjaciółka Teresa Sawicka, która była dyrektorem artystycznym w tymże teatrze, gdzieś tam co jakiś czas, żeby mi zresetować moją głowę, brała mnie tam gdzieś do siebie, do swojej tam jakiejś tam wiejskiej posiadłości. No, duże słowo, to taka po prostu tam domek taki wiejski. No i tak się złożyło, że pewnego razu koleżanka do niej zawitała. I ta koleżanka tak patrzy na mnie, taki zmarnowany, mówi, no, no kurczę, a ty coś próbujesz robić poza tym teatrem? No, nie, nie chciałbyś tam zagrać? No chciałbym, no. Ale robisz coś w tym kierunku? No nie, no tak jak większość ludzi, nie chciałaby, ale robisz coś w tym kierunku? No nie. No, no to... To może nie wiem, no to zdjęcia prześlij, to my tam coś popatrzymy. No to no dobra, dobra. No pogadała, pogadała. Rok później zrobiłem sesję w końcu. Zaniosłem normalnie, grzecznie, puk, puk, dzień dobry, jestem Robert Moskwa, tu chciałem. Nawet się na nikogo nie powoływałem, tylko tu mam takie zdjęcia, okej. Pół roku później do mnie zadzwoniono, wezwano na casting, który to casting wygrałem. E, miałem już jechać w piątek podpisywać umowę, a w środę zadzwonili. <laughs> Przepraszamy, panie Robercie, ale jednak się zmieniło, ktoś inny będzie miał tę rolę. A możemy panu dać jakąś taką tutaj, bo tu sporo takich epizodzików jest. Ja mówię, nie, dziękuję. Byłem w takiej sytuacji, że powinienem wziąć wszystko, co mi dają. A że nie. Że epizodziko to nie chcę.
Sportowiec, dusza sportowca.
No być Cezarem albo nikim, krótko mówiąc.
Dokładnie.
Eee, I rok później, pamiętam to jak dziś, był sierpień roku pańskiego dwa tysiące czwartego. Drrr, panie Robercie, jest konkretna rola, zapraszamy, gra pan do końca roku, a potem się zobaczy, czy pana publiczność pokocha. dwa tysiące czwarty to był.
No i jak, proszę państwa?
dwanaście lat minęło jak jeden dzień.
Także akurat obalam wszystkie mity o jakichś tam e, koneksjach i tak dalej. No, po prostu poszedłem i zrobiłem ten krok. No.
No i ten krok będzie od września na nowo, bo odcinki się skończyły póki co. Ale nie będziemy się pytać, co się dalej wydarzy.
No. No pani się nie zapyta, ale to ta publiczność na pewno się spyta.
Ale y, ja...
Nie wiem, czy będę z Marysią od razu.
Ale mnie ciekawi bardziej ta... Czytam w wielu prasach, no nie wiem, w, w takich kolorowych wydawnictwach o tym, o tym, że jest taka świetna, wspaniała, rodzinna atmosfera na planie.
No bo jest.
Jest?
Jest. Ja mam jakieś takie szczęście, bo ja już pamiętam, jak żeśmy dyplom nasz robili teatralny w szkole teatralnej w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. To jedna z takich ciekawszych recenzji była następująca po spektaklu e, Thorntona Wildera Nasze Miasto. A wy się tak naprawdę kochacie na tym roku, czy wy tylko tak świetnie gracie? I właściwie nie wiedziałem, co odpowiedzieć, bo jedno i drugie było bardzo miłe. I jakoś tak trafiam za każdym razem w taką atmosferę. I jak miłość, ta ekipa jest dokładnie taka sama, no inaczej człowiek by zwariował, gdyby dwanaście lat miał się męczyć, no błagam. Ale poza tym też obalam mit, jakobyśmy my tam nie mieli czasu na nic, bo tam się pracuje po cztery dni w miesiącu, pięć, no jak ktoś ma dziesięć dni w miesiącu, to jest naprawdę gość. No, i to z rzadka. Także też jakby nie ma czasu, żeby się zamęczyć sobą. Mamy czasami przerwy trwające półtora miesiąca, wracamy, znowu półtora miesiąca przerwy, tak więc spokojnie, te dwanaście lat to nie jest nic. Jakby tak to zebrać do kupy, to może by się z trzy miesiące zebrały. No.
Jakieś żarty sobie robicie?
Uch.
Same żarty.
Oczywiście, że robimy sobie żarty.
A taki jakiś żart, jeden, dwa, przybliży nam pan?
Ewa Gorzelak, która była jedną z takich, nie wiem czy pamiętacie, to była taka osoba jeszcze w przychodni, to się działo, to się tak pojawiła taka kobieta, co tam strasznie cholewki do mnie smoliła, ja wtedy miałem oczy bielmem spowite, bo byłem wpatrzony w Marysię Duńską. No i ta Ewa Gorzelak, nie pamiętam jak miała serialowo na imię, dzwoni kiedyś do mnie o dwudziestej trzeciej z minutami, mówi: Robert, Jezus Maria, mamy jutro zdjęcia, ale ty, ja nie wiem w ogóle co my mamy, nie wiem jakie mamy sceny, nic, wiesz, bo nie dostałam maila, a może dostałam, ale skasowałam, nie wiem, ratuj, sprawdź. No to i wyślij mi jak będzie trzeba, jak, jak tam coś jest. Ja mówię, dobra Ewa, patrzę u siebie w komputerze, ona tam ma dosłownie dwa zdania, tam dzień dobry, dobry wieczór, podałam herbatę, cześć. Mówię, o nie, no tak to nie może być. Siadłem i napisałem jej sam z siebie trzy sceny, takie A cztery strony całe, gęstym tekstem. No i odsyłam jej, mówię, Ewa, no słuchaj, dobrze, że zadzwoniłaś, bo afera jest, tam masz trzy bite strony. Słuchajcie, i ona do godziny około trzeciej w nocy siedziała i to ryła, bo naprawdę tam nie było dwa zdania, tylko to były monologi takie bitne takie, trzy sceny. Ona przychodzi, <laughs> żeby tam jeszcze z nią przegadać. Ja oczywiście przegaduję, bo jestem wprowadzony. No i potem <laughs> się okazuje, że tak naprawdę ma tylko dzień dobry i do widzenia. No Ewa potraktowała to naprawdę z właściwym sobie poczuciem humoru, no bo inny to by zabił.
Taki joke wykonałem. No i to chyba taki jeden z takich bardziej, mm, taki, który mnie satysfakcjonuje, taki, taką radochę mi rzeczywiście sprawił, bo ona mówi, że to nieprawdopodobne, bo ona w, tam nie było jakiegoś zgrywania się przeze mnie, jakichś głupich tekstów. Naprawdę było to napisane i jeszcze w takim formacie wszystko podane, jak prawdziwy scenopis. I ona w to uwierzyła. To jest ciekawostka. To jest ciekawostka dedykowana paniom. E, jak byłem jeszcze postacią, kiedy Marysia jeszcze miała serialowego męża. Krzysztof Zduński on się nazywał, tak? Czarek Morawski to grał. I ja się do tej Marysi tam dowalałem, mówiąc potocznie, to jak się spotykałem w jakichś takich właśnie klimatach, jak tu na takich spotkaniach, gdzieś tam zakuluarowo, to były, no i panie Robercie, kiedy pan tę Marysię tam zdobędzie? Ja mówię, no wie pani co, przecież to jest mężatka. I wtedy co słyszałem? Panie Robercie, jej się też coś od życia należy. Nie, pan. Okej. Dzisiaj, kiedy jeżdżę po kraju właśnie i prawda, że tak powiem, mnie się coś od życia należało i tam poszedłem, to oburzenie, ale jakie, jak pan mógł? Panie Robercie, jak pan mógł? Taka para, jak pan mógł to skalać? Tararam, tararam, jak to punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, nie? To ciekawe jest.
Czy te takie no, monodramy artystyczne, o których tak pan je nazwał, czy to jest też forma zadania aktorskiego?
Ja zawsze wiedziałem, że będę szedł przez życie, mówiąc do ludzi. Po prostu to uwielbiam. Uwielbiam sprzedawać różnego idee, różnego rodzaju idee. Im bardziej kontrowersyjne, tym lepiej. Nawet kiedyś sobie wymyśliłem takie hasło, że jestem siewcą idei. Czyli, że jest jakiś pomysł, jakaś idea, co to, i teraz trzeba do niej przekonać mniejsze lub większe grono ludzi. Zawsze mnie to bardzo kręciło. I stosunkowo niedawno, bo to parę lat temu, odnalazłem siebie. Znaczy stwierdziłem, że ta moja pasja aktorska i ta chęć mówienia do innych i przekonywania doskonale się ogniskuje we wszelkiego rodzaju coachingu. Właśnie coachingu może nie, bo coaching to coś innego, ale mówię o trenerce, jakiś taki trener biznesu, trener interpersonalny, coach to już jest taka bardziej indywidualna praca, chociaż wie, dzisiaj to wszyscy są coachami, więc w ogóle nie lubię tego słowa. Należałoby go jakoś na nowo zdefiniować, ale jest rzeczywiście cała masa wiedzy, którą można przekazywać, a że mam w sobie jakąś taką, jakby to nazwać, nie wiem, sceniczną charyzmę i taką energię, która mnie roznosi, to ja po prostu traktuję to rzeczywiście jako moje takie spektakle teatralne. Jak mnie pytają, czy panu nie brakuje teatru, to mówię, jakiego, jak może mi brakować, skoro go mam na co dzień, prawda? Każdy wykład to jest dla mnie, to jest dla mnie teatr, tylko że ja sobie sam ten tekst piszę, ja sam go sobie reżyseruję i sam jestem aktorem i w ogóle wszystko się zgadza, sam jestem producentem, nikt mnie nie może okantować w związku z tym, jest cudownie.
Proszę Państwa, to prosimy o pytania.
Zawsze na spotkaniu jest problem, kto zacznie pierwszy.
Do tej pory w Świdnicy nie było takiego problemu.
Ale na co czekają? Młode fanki.
Proszę bardzo.
Gotowanie, a pani?
A mnie ta przyszłość, o której pan mówi, to mnie urzekło.
Przyszłość jest jedną wielką niewiadomą.
Nie, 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 o co innego chcę powiedzieć.
Mhm.
Czy jeżeli pan tutaj twierdzi, że pan już wie, jak będzie wyglądać ta przyszłość, tak? To pan, pan już wie, co będzie chciał robić w przyszłości.
Mhm.
Tak zrozumiałam. Czy pan się tą wiedzą dzieli z innymi, czy zachowuje to dla siebie?
Znaczy nie ma oporów z tym, żeby się dzielić z innymi. Bardzo często się dzielę wiedzą na temat przyszłości, mniej lub bardziej odległej, wtedy, kiedy chcę na, sam na siebie większą presję wytworzyć. Czyli coś chcę zrobić, ale nie bardzo mam do tego chęć. Ale jak się powie jednej, drugiej, trzeciej osobie, obwieści się to światu, to potem głupio samemu przed sobą, żeby się z tego wycofać i to jest taka jedna z metod motywacyjnych, a całkiem poważnych.
A jest pan w stanie obwieścić nam choć troszeczkę tej wiedzy?
Yy, proszę bardzo, to nie jest nic nadzwyczajnego. Ja w przyszłym roku chcę zrobić w końcu międzynarodowe papiery coachingowe, być takim w pełnym już tego słowa znaczeniu coachem. Z tym absolutnie łączę swoją przyszłość. Do pięciu lat...
Ale coachem czego?
Słucham?
Coachem czego?
Już pani mówię. Rozwój interpersonalny człowieka w obszarach następujących. Komunikacja człowieka z człowiekiem, problematyka zmiany. Bardzo ciężko jest nam podejmować różnego rodzaju wyzwania, które łączą się ze zmianą. Człowiek się boi zmiany. Wydaje mu się, że to jest coś niezwykle trudnego, a wcale to nie jest nic trudnego, to jest coś, co nas spotyka non-stop. Jedno jest w tym świecie pewne, zmiana. Problematyka motywacji, motywacji, automotywacji, motywacji kogoś, problematyka wpływu oraz perswazji oraz szczególnie mi bliska bezpieczeństwa z akcentem na bezpieczeństwo kobiet. To są obszary, w których ja się poruszam i w których szkole firmy, ludzi indywidualnych, na, na indywidualne sesje przyjdzie czas, jak będę dysponował już tym właśnie międzynarodowym certyfikatem i jeszcze trochę większą praktyką niż posiadam. Czy wyczerpałem?
No, dziękuję.
Bardzo proszę. A co do gotowania, to nie bardzo wiem, co mam pani odpowiedzieć, jak to co z tym gotowaniem. No, jajko na miękko mi się udaje ugotować. Gessler, no tak, wie pani, to był czas poszukiwań, tak? Czy co? No ja lubię gotować, no. Natomiast Ech, jakby to powiedzieć, no tak jak rzekłem, no być Cezarem albo nikim, trzeba szukać. Wiecie, każdy z nas, na pewno zaręczam wam, że każdy z was, każdy z nas jest mistrzem świata w jakiejś dziedzinie, tylko trzeba sobie po prostu tę dziedzinę znaleźć. Bardzo często jest tak, że gdzieś zarzucamy jakieś nasze fascynacje, w których naprawdę mieliśmy szansę na to, żeby takimi mistrzami świata zostać i brniemy w jakieś tam, nie wiem, inne klimaty, które nas do końca nie satysfakcjonują, w których nigdy nie odniesiemy tak naprawdę sukcesu, bo no nie jesteśmy, bo to nie jest nasze, to nie jest organiczne. No i to gotowanie, no bo po prostu jakąś tam potrzebą chwili, no ktoś tam miał pomysł, szukali, gdzieś tam ktoś chciał coś zarobić, no to no. Wiecie, dzisiaj każdy jest trenerem, każdy jest coachem i każdy kucharzuje, no każdy się na tym zna, tak? A żeby pokazać, jak to działa, to taka historia. Kiedyś w jakimś miałem wziąć udział w programie, już nie pamiętam jakim, telewizyjnym i raz jeden władowali mi się do domu, nigdy więcej tego nie powtórzę, ale wtedy się władowali i postanowili, zanim ten program skręcą, że przyślą do mnie fotografa, żeby on porobił parę zdjęć, żeby potem zareklamować ten program, zanim on się pojawi w telewizji, żeby w mediach tam, w, w gazetach poopisywać. I przyszedł pan fotograf i zaczął mi robić zdjęcia, a że mieszkanko bardzo malutkie, no więc on tam trzasnął te trzy, cztery fotki i właściwie już nie miał gdzie się obrócić, bo już wszystko obcykane. I mówi pan, co to może na ogródek wyjdziemy, bo pan taki ogródek tutaj aż sześćdziesiąt metrów, no to może coś tam zrobimy. Mówię, no dobra. No ale to też tam nic nie było, no kwiatek, krzaczek, kurczę, co to za... Niech pan kucnie pod tym krzaczkiem. No to kucnąłem pod tym krzaczkiem. No niech pan tam coś pogmera ręką, nie ma pan jakiejś łopatki? Mówię, nie mam, panie, kurde, co... Po prostu krzaczek tutaj był, ktoś go posadził, ja nic nie mam. Ale zaraz, mogę pójść do sąsiada po łopatkę. Dobra, to niech pan idzie. Poszedłem po tę łopatkę, stanąłem z tą łopatką przy krzaczku i tam zrobił zdjęcie, ono poszło do prasy. Dwa tygodnie po tym, jak się pojawiło w prasie, słuchajcie, z bardzo poważnej jego e, telewizji dzwonią do mnie, zapraszają jako eksperta od ogrodnictwa. Czy ja bym nie chciał wziąć udziału w programie i tam się wypowiedzieć na temat, wiecie, tam nie wiem, kurczę, czego tam, mszyc czy czegoś. No, no, no tak to działa, no. Dlatego nie dajmy się ogłupiać i traktujmy to wszystko z wielkim przymrużeniem oka.
No ja też przeczytałam, że pan uwielbia magnolię, pracę w ogrodzie, ale myślę, nie pytam się może.
No, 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 nie no, akurat no, magnolię rzeczywiście uwielbiam. E, miałem taką jedną, e, nigdy jej nie okrywałem na zimę. Raz jeden postanowiłem ją okryć, tak ją okryłem, że działała jak żagiel i właśnie tej zimy zdechła. A przez wszystkie poprzednie się fantastycznie miała. Czasami można zagłaskać kota na śmierć. Ja zagłaskałem moją magnolię na śmierć, ale róże mi się udają. Tak. Może nawet jak wrócę, to zrobię zdjęcie z dedykacją dla tutaj Świdnickiego Ośrodka.
I co? Ale na zimę pan je w kopcach, czy?
No, różne metody mam, w zależności od tego, jaka to jest róża, ale no, mam taką jedną, zwłaszcza fascynującą, która tak pachnie, że to głowę urywa po prostu.
Mhm.
Tak jak już dzisiaj kwiaty nie pachną.
Mhm.
Te syntetyczne wszystkie po, po kwiaciarniach.
Zobaczymy, jak ta róża nasza będzie pachniała dla pana. Mam nadzieję, że będzie pachniała.
O rany! A to...
Mieliśmy już tutaj gotowanie, mieliśmy kwiaty, ale są jeszcze zwierzęta. Czy jakieś zwierzę pan ma, czy w ogóle uwielbia pan zwierzęta? Jak to jest?
Przepraszam, mogę na chwileczkę?
Proszę poczekać, zobaczycie Państwo sami. Odpowiedź będzie natychmiast, tak? Takie małe, białe. Nie, nie jest zamknięte w garderobie, na pewno zaraz pan Robert pokaże wam. Nie, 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 nie. O, już chyba słyszę głosy, słyszę kroki. Idzie, idzie. Pies się trochę zdziwił.
No co się patrzycie, kurna? No Miki jestem, no co no? Co tutaj masz w szklance? Woda? Co jak zwykle? No, no woda, dobrze. Miki. Znaczy no... Zazwyczaj jest bardziej rozmowny. Nie no, spiął się, generalnie gada. To jest Miki, Maltańczyk, niespełna dwuletni. Lubię każdy rodzaj zwierzaka, eee, ale ten przypadł jakoś szczególnie do gustu. Kiedyś miałem jako pierwsze, pierwszego psa na świecie. Jak się trzęsie, biedacysko. Się zestresował. Pierwszy raz na scenie jest. <laughs> Ale się trzęsie.
No przestraszył się.
E, mój pierwszy pies, którego w życiu miałem, to był e, e, owczarek niemiecki. O, wielki taki. I byłem przekonany, że po prostu no, pies to musi być taki, że wszystko, co jest mniejsze niż owczarek niemiecki, to w ogóle jest jakaś masakra. No ale jak takiego Mikiego nie kochać? No po prostu Miki. No jest przestraszony straszliwie. Jakie są następne pytania?
Nie, pan zawsze go wozi ze sobą wszędzie?
E, nie było go z kim zostawić, my go staramy się rzadko zostawiać, no bo to, to w kieszeni można schować przecież, tak? Nikt nie widzi. On waży trzy kilo sto, to jeszcze dajemy radę to dygać. Naprawdę jest straszliwie wystraszony, straszliwie przejęty. Trzęsie się jak dawno, dawno już się nie trząsł.
Boi się, boi się. A że u nas były na tej scenie różne zwierzęta.
Tak.
Kozę mieliśmy też na przykład w jednym ze spektakli.
O, to może on czuje tę kozę.
Może, może.
On jest strasznie cięty na kozy. Naprawdę.
Także my się zwierząt nie boimy.
Raz mu kozie mleko daliśmy, od tego czasu po prostu dostaje szału.
O, proszę. Tak, koza grała w przedstawieniu. Nie opowiem Państwu, co się działo, zanim weszła po schodach, bo to naprawdę dramatyczna historia.
A to słuchajcie, a propos weszła po schodach i koza, to ja powiem pani anegdotę. Mieliśmy takiego, e, jest takie coś jak barobus, takie, takie urządzenie, tak? Czyli normalnie autobus przerobiony na bar, który jest na planie zdjęciowym i tam, prawda, gotowane jest, żeby aktorzy nie musieli się rozjeżdżać, żeby mieli swój obiad. I tam szefował jednemu z takich barobusów mój znajomy i kolega, który opowiadał historie kompletnie niestworzone z młodości. A tu u mnie to się działo to, u mnie to się działo tamto, a tu taka historia, a taka. Ja mówię kiedyś sobie, Krzysiek, to jest niemożliwe. To jest to niemożliwe, żeby normalny człowiek przeżył jedną dziesiątą tego, co ty mówisz. On mówi, Robert, za moich czasów Warszawa nie leżała nad Wisłą, Warszawa leżała u moich stóp.
On miał takie teksty i on mi kiedyś opowiedział sytuację o swoim znajomym, który był, nie, nie pamiętam, chyba hokeistą w Legii i jego kolega odbił mu żonę. No i on postanowił się zemścić na tym koledze. Właśnie na żonie czy na koledze trudno zgadnąć. W każdym razie w dniu urodzin tej żony, kiedy ona już mieszkała z tym kolegą, już byli rozwiedzeni, ale jeszcze świeżutko po, oni mieszkali nam na, miejscu, na piętrze czwartym czy piątym w jakimś bloku. Jest puk, puk, puk do drzwi. Ona otwiera, on mówi, to prezent dla ciebie i wręcza jej lejce, a dalej koń. I teraz e, trzeba wiedzieć, że konia na czwarte piętro jesteś w stanie wprowadzić, ale sprowadzić nie ma opcji. Koń ci nie zejdzie po schodach po prostu. Więc musieli wywalać futryny w oknach i dźwigiem go ściągać na parter. To ci zemsta. A koń był piękny, z kokardką taką ponoć. Ja go może zaniosę, bo on najwyraźniej naprawdę się boi.
Tak.
Tam?
No właśnie, może.
Idź do pani. Idź, znajdź panią. Idź do pani. Idź do pani. Gdzie jest pani? Gdzie jest pani? Nie. Gdzie jest pani? Gdzie jest pani? I w ten sposób oto poznaliście państwo moją żonę! <laughs> Patrycja Moskwa. Jakie to wszystko było specjalnie podprowadzone.
Dokładnie tak. U nas koza, proszę Państwa, zeszła po schodach, ale no szkód narobiła wiele, ale jabłko.